Kwarantanny dzień któryś. Wreszcie spadł deszcz. Pukają w parapet okna ciężkie krople H2O. A wczoraj do okna pukała policja. Sprawdzić, czy się i nikogo nie narażam nielegalnym wyjściem z domu. Trochę to brzmi jak fikcja, ale to prawda. Uświadamiają mi to kończące się zapasy papieru toaletowego. Trzeba zdobyć się na twórczość, żeby czas czynnościami zapełnić, żeby wskazówki zegara tak złowrogie nie patrzyły. A nie tak łatwo być na przykład malarzem, bez malarskich plenerów, albo aktorem w głowie trenującym, nie odezwawszy się do nikogo przez zaschnięte gardło śpiewakiem w myślach śpiewającym. Trzeba zadowolić się towarzystwem własnym i oglądaniem cudzych filmów.